Hej, zapraszam Was dzisiaj na niesamowitą przygodę. Przez następne 2 dni będziemy starać się złapać jakieś duże kraby przy pomocy klatek. Używam nóżek z kurczaka jako przynęty. Zostawimy tą klatkę na kolejny przypływ. Może ją trochę przeniesiemy w górę strumyka. Okej, druga klatka zostawiona. Wracam powoli do domu. Wrócimy tu za 7 godzin. Ważne jest, żeby przyjść tu po przypływie. Przypływ trwa tylko 2 godziny. W tym czasie czy to ryby, czy kraby wraz z tym nurtem idą na żer. Uff. Okay. Ale bagno śmierdzi. Uff. Napiłem się trochę. Puh. Jest samiec, poznacie po tej takiej piramidce. Ten krab idzie na ognisko. Wow. Nie ma co. Nie jadłem dzisiaj lunchu. Upieczemy go sobie. Wow. Straight to the bucket. Mamy kraby. Patrzcie, patrzcie. Raz, dwa, trzy kraby i mały pufferfish, czyli ryba ropucha. Ok, wyciągamy je. Pokażę wam z bliska. One, two, three.
To jest ryba ropuszka, którą trzeba najpierw wrzucić do wody. Go. Okej, to jest samica, widzicie? Ma inny kształt podbrzusza. Je trzeba wypuszczać legalnie, nie wolno ich trzymać w Queensland. Okej, jak je łapiemy? Widzicie, one stają na nogach, chcą mieć jak największy zasięg kleszczy. Więc żeby je złapać, można je oszukać, dać im do kleszczom coś do robienia, żeby się złapały. Myślały, że mnie złapały. I wtedy idziemy za tylne nogi. Ok? O! Piękna samica, bardzo zdrowa. Ona za miesiąc, dwa już będzie się rozmnażać. Ok, wypuszczamy ją. Ok. Te cholerne muszki wyszły. Gryzą jak skurczybyk. Muszę się zbierać, ok? Teraz z powrotem do auta. Przez błotniska. Jak się uda, upieczemy tego kraba na ognisko. Uff, nie mogę się doczekać. Prawie jesteśmy na miejscu, gdzie upieczemy kraba. Patrzcie tu, na lampie. Dwa pelikany po tej stronie, trzy po tamtej. Trzeba uważać, żeby nie zrobiły kupy na auto. Wjeżdżamy na most z Redcliffe do Brisbane. Słońce szybko zachodzi, muszę się śpieszyć. Let's go.
Naprawdę fajne, suche drewno. Wszystko tu, w tym obszarze nie zamaka podczas przypływu, jest dość wysoko. Jest troszkę suchego drewna. Muszę uśmiercić kraba, zrobię to poza kamerą w najbardziej humanitarny sposób, jaki znam. A poczekam, aż ogień trochę opadnie i upieczemy go na węglach. 5 minutek na każdej stronie, krab powinien być ok. Pięknie. Obróciłem go na drugą stronę, jest już cały czerwony, będzie gotowy za 5 minut. Czy to nie jest cudowne życie? Okej, zjedzmy go, hej? Look at this. So good. Oh. Ludzie nie wiedzą, co mają. 2 miliony ludzi mieszka za mną. Nikogo tu nie ma o tej porze. 20 godzin pracy i można się tym delektować w taki sposób. Normalna sobota w Australii, hej? Jak ktoś chce. Okay. Kończymy? Jam. Mam nadzieję, że podobała Wam się moja przygoda. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!